Jeżeli zostawisz subskrypcję z dzwoneczkiem oraz dasz łapkę w górę pod filmem w ciągu najbliższych 10 sekund, to będziesz miał następne 10 lat szczęścia, naprawdę. Siema, z tej strony Weziv. Przed filmem chciałem wam powiedzieć, że odnowiłem sklep z grafikami. A więc dzisiaj awatar kosztuje 4,99, miniaturka 4,99, a baner 14,99. Ale wprowadziłem dla was coś takiego jak zestawy. Pierwszy zestaw to starter. Kosztuje on 14,99 i zawiera baner oraz awatar. Następny zestaw to Starter Plus. Jest to ulepszony starter. Zawiera on baner, awatar oraz dwie miniaturki. Całość kosztuje 19,99. Ostatni najbardziej opłacalny zestaw to Premium. Zawiera on baner, awatar i 5 miniaturek. Kosztuje on 39,99. Wszystkie grafiki możecie zakupić poprzez Discorda, którego macie podanego w opisie. Dostępne płatności na ten moment to PaySafeCard, przelew oraz SMS-y, z tym, że niestety SMS-em będziecie musieli zapłacić dwa razy więcej, ponieważ strona, przez którą wypłacam pieniądze, pobiera aż 50% prowizji. Ja już nie przeszkadzam i zapraszam do obejrzenia filmu. Siema, z tej strony Weziv, jeszcze tak przed filmem chciałem zachęcić do zostawienia łapki w górę, subskrypcji oraz oczywiście wpadnięcia na mojego Instagrama, mojego WezivT, ponieważ tam odpisuję wam do tygodnia na każdą wiadomość. Ponadto również możecie dać łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli chcecie, no to zapraszam do właśnie zapoznania się z opcją Wesprzyj na moim kanale. I możecie być pozdrowieni tak samo jak osoba o niku Filip XXX. Ja cię oczywiście, Filip, serdecznie pozdrawiam, a jeśli chcecie być tak samo pozdrowieni jak Filip, no to generalnie zapraszam do zapoznania się z opcją Wesprzyj. Również zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ to mi mega pomaga i mega motywuje do dalszej pracy. No i co? Zapraszam właśnie do tego Instagrama i pamiętajcie o tym, aby napisać w komentarzu pomarańczowe, a ja wam przypnę serduszko, także każdy komentarz o treści pomarańczowe serduszkuje, także piszcie pomarańczowe w komentarzu, a ja wam przypnę serduszko, a my już możemy przechodzić do filmu. Dobra, a więc generalnie teraz opowiem wam troszeczkę śmieszną historię, ponieważ opowiem o tym, jak Polacy znaleźli sposób na kupienie o połowę tańsze fałdolce. Dokładnie tak, no <laughs> naród po prostu kombinujących osób, które chcą jak najtaniej rzeczy kupić, także no generalnie no, mega śmieszna akcja, ale też mega przydatna, także generalnie no w przeszłości było już bardzo dużo sposobów na to, aby otrzymać jakieś pakiety przedwcześniej, czy po prostu odblokować jakieś różne przedmioty, których tak naprawdę nie powinniśmy mieć. Jednak tym razem sprawa dotyczy oczywiście waluty gry, czyli fałdolców. No i możliwe, że wraz z popularyzacją tego sposobu zostanie on po prostu usunięty albo zacznie być po prostu banowany. Jednak youtuberzy twierdzą, że wszystko tak działa. A więc generalnie tańsze albo darmowe fałdolce od zawsze po prostu pojawiały się na YouTubie i po prostu jakieś sposoby co chwilę się pojawiały na takie rzeczy. No i generalnie Pojawił się sposób na o połowę tańsze fałdolce, czyli tak naprawdę no można by powiedzieć, że połowę dostajemy za darmo. No i generalnie, no to w Fortnite znalazł się sposób na to, żeby zdobyć fałdolce po sporo niższych cenach. I po prostu ten sposób jest mega łatwy, mianowicie wystarczy stworzyć sobie całkowicie nowe konto, wybierając na nim jeden konkretny region, a mianowicie Brazylię. No i dzięki temu ceny fałdolców, które się posiada w brazylijskich realiach, są sporo niższe niż takie, jakie my zwykle mamy. No i generalnie te ceny wyglądają tak. Za 1000 fałdolców będziemy musieli zapłacić 25 learów, nie wiem, jak się to czyta. Za 2800 fałdolców będziemy musieli zapłacić 62 leary, za 5000 fałdolców 98, a za 13,5 tysiąca 247. No i generalnie wystarczy po prostu dodać siebie do znajomych, wysłać sobie do niego zaproszenie, to zaakceptować sobie te konta i wysyłać po prostu gifty z jednego konta na drugie. No i jest to taniej i tak mega sporo, ponieważ 25 learów to jest 17 zł. Obecnie po obniżkach cen, no oczywiście w Polsce, za 1000 fałdolców zapłacimy 31 zł, czyli tak naprawdę o połowę więcej, ponieważ no można za to zapłacić 15 zł. No i gracze zaczęli robić nowe konta na regionie BR, by po prostu kupić jak najwięcej fałdolców się da i wysyłać sobie gifty. Jednak może to być również niezgodne z regulaminem. No i możecie za coś takiego po prostu dostać bana. Jednak jest po prostu spora szansa na to, że nie zostaniecie zbanowani i szczerze wątpię, żeby Epic za coś takiego kogoś zbanowało, ponieważ jest dużo po prostu rzeczy, które jest teoretycznie zgodne z regulaminem, a ludzie i tak te robią. Także generalnie no wątpię, żeby za takie coś po prostu ludzie banowali, no ale no jest to po prostu prawdopodobne, że takie coś się stanie, także uważajcie. Nie wykorzystujcie tego zbyt często, ponieważ no możecie spotkać się z banem, jednak no szczerze w to wątpię, że ktoś z was za to zbanuje, ale no według regulaminu możecie dostać bana, także ja bym uważał na waszym miejscu. No i co, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, wpadnijcie na mojego Instagrama, a my już przechodzimy do kolejnego newsa. Dobra, więc generalnie teraz przejdziemy sobie troszeczkę do tematu nowego sezonu, opowiem troszeczkę właśnie o tym nowym sezonie, co po prostu nas tam czeka, za ile on będzie i w ogóle czy może być on przedłużony, także generalnie troszeczkę sobie o nim porozmawiamy, również po prostu zahaczymy o temat trailerów oraz przedstawię wam koncepty po prostu na sezon czwarty, niektóre, także generalnie zapraszam właśnie do oglądania. Dobra, więc generalnie teraz, czy ten sezon będzie opóźniony? I no generalnie nie jest to powiedziane wprost, jednak po prostu czwarty sezon jest mega nietypowy, jeśli chodzi o daty, ponieważ zazwyczaj sezony pojawiały się w czwartki, ten za to wypada na środę. Przynajmniej tak widzimy po prostu, jak wchodzimy do gry. Oficjalnie według klienta to będzie 26 sierpnia i wtedy będzie zakończenie trzeciego sezonu oraz rozpoczęcie czwartego. Jednak niekoniecznie tak musi być, ponieważ istnieje szansa, że nowy sezon wcale nie rozpocznie się wraz z zakończeniem poprzedniego. Dokładnie tak, ponieważ w prośbie wysłanej przez Epica do sądu, gdzie po prostu Epic no jakby musiało dać po prostu na 100% prawdziwe informacje, Napisano, że wydanie następnego sezonu jest zaplanowane na, uwaga, 27 sierpnia 2020. Prośba ta pochodzi sprzed kilkudziesięciu godzin tak naprawdę na moment nagrywania tego filmu, więc nie ma opcji, że to są jakieś stare lub nieaktualne plany. Jednak, no, czy Epic zmieniło zdanie nagle, czy o co chodzi w tym, może to jest jakaś pomyłka? No wątpię, że po prostu w takiej poważnej sprawie jak zgłaszanie czegoś do sądu, by zaszła pomyłka przez po prostu jedną z największych firm na świecie. Także, no nie wiem, co tu mogło się zajść, jednak możliwe, że będziemy mieli czarną dziurę przez jeden dzień, czy coś takiego, nie wiem. Naprawdę jest to mega dziwne, co Epic po prostu teraz zrobiło. No i no po prostu czas to pokaże, jednak możliwe, że po prostu będziemy mieli takie coś, jak kiedyś mieliśmy przy wejściu nowego rozdziału, gdzie po prostu mieliśmy jakby czarną dziurę przez chyba 2 dni bodajże, coś takiego, 2 albo 3 dni była czarna dziura. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało w tym sezonie. Oprócz tego pojawiło się parę konceptów na lobby w Fortnite, jakie by mogło wyglądać i teraz je widzicie na ekranie. Pierwszy koncept jest na przykład taki, a drugi jest taki, także generalnie myślę, że dosyć ciekawe są to koncepty i napiszcie w komentarzu, co sądzicie o nich, ponieważ według mnie są mega spoko i ja bym serio je widział po prostu na miejscu, po prostu w grze, także myślę, że naprawdę mają one prawidłową szansę na znalezienie się w Fortnite. Oprócz tego opowiem również troszeczkę o trailerach, ponieważ niestety żaden trailer obecnie od Epica oficjalny nie wyciekł, a trailery wszystkie, które widzicie prawdopodobnie, no to są oczywiście jakieś urywki ze starych trailerów po prostu połączone w całość, albo na przykład są to koncepty, no jest to również prawdopodobne. Jednak niestety żaden trailer jeszcze nie wyciekł, oczywiście parę osób twierdzi, że zobaczyło prawdziwy trailer Epica, no i no, nie możemy tego ani potwierdzić, ani zaprzeczyć, jednak zazwyczaj takie rzeczy po prostu nie możemy, no jakby ani potwierdzić, ani zaprzeczyć, więc oczywiście są raczej nieprawdziwe. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, napiszcie w komentarzu pomarańczowe MM, przypnę serduszko. No i co, to było już na tyle w tym filmie, trzymajcie się, no i cześć.